Cześć, tu Robses. Dzisiaj chciałem wam pokazać parę trików do twierdzy Krzyżowiec. Zagramy na mapie specjalnie stworzonej do tego poradnika. Zaczynam od spichlerza i domków. Buduję 4 sady jabłoni.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I teraz zatrzymuję grę. I jak zrobić, żebyśmy mieli więcej pracowników w każdym z tych budynków? Wciskamy tutaj zwolnij i zatrudnij z powrotem.
Praca została wstrzymana. Obiekt aktualnie funkcjonuje.
I można tak robić w nieskończoność.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
Polecam też stosować ten trik do uprawy pszenicy i do chmielu. Do farmy się nie opłaca, ona inaczej działa zupełnie i to by tylko nam marnowało ludzi. Kolejnym trikiem jest trik ze składem. Na przykład buduję kamieniołom i chcę mieć jak najbliżej ustawiony skład zapasów. No i jak to zrobić, skoro mamy tutaj jeszcze surowce i na przykład nie wiemy, jak to zrobić, jak przecież trzeba dołączyć i ciągnąć ten skład.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Otóż niszczymy go, sprzedając przedtem wszystkie surowce, żeby nie marnować pieniędzy, i stawiamy pierwszy kawałek w dowolnym miejscu, jakim chcemy. I dobudowujemy analogicznie po jednym, ale można jeszcze zrobić taki numer, że przedzielimy ten skład. O. I jeszcze tutaj zrobię, tak zrobię. I możemy tak dzielić na takie odnogi. Możemy na przykład podzielić sobie, że na jednym jeden będzie bliżej żelaza, a drugi będzie bliżej kamienia, a na wstępnych na przykład koło smoły.
Spichlerz jest zapełniony.
Tylko trzeba go tak pociągnąć tym sposobem. Kolejnym trikiem jest trik z kumulowaniem żołnierzy na wieżach lub murach.
Jakieś polecenia? Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Wrzucam tutaj 22 na tą wieżę.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Jeszcze kolejnych wrzucam. I na wieżę może przeciętnie wejść od 30 do 40.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Ale więcej już nie może.
Łuk będzie ci służył.
Widać po tym, po kursorze. I żeby tego uniknąć, po prostu dzięki temu dobudowanemu kawałkowi przeze mnie mogę wrzucać nieograniczoną ilość żołnierzy na mury.
Wyruszamy. Mój panie. Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Dobrze. I kolejnym trikiem jest trik z tarczami.
Tarcza przygotowana.
One są bardzo przydatne, możemy je umieścić na murach, żeby
Pozycja tarczy jest korygowana. Mój panie.
jednostki dystansowe nie zadawały obrażeń naszym jednostkom, na przykład łucznikom, kusznikom, czy na przykład zbrojnym, jeśli chronimy siedziby.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana. Spichlerz jest zapełniony.
Można w ogóle je na mur stawiać, te tarcze, niektórzy na przykład nie wiedzą.
Tarcza przygotowana.
I najpierw wstawiam tarcze, żeby je dobrze umieścić, a dopiero potem łuczników.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast. Tak?
Łucznicy w gotowości.
I tak napychamy tutaj tych łuczników i możemy tak robić ile chcemy z tymi łucznikami.
Mój łuk będzie ci służył. Panie.
I w tym wypadku mam tutaj pięknie obsadzoną wieżę z 100 łucznikami i 25 tarczami.
Jakieś polecenia?
I taki sam trik można robić z siedzibą.
Już tam zmierzamy. Możesz na nas liczyć.
Na przykład dobuduję tutaj kawałek muru
Czekamy na rozkazy.
i wrzucamy tak jednostki na siedzibę.
Ruszamy natychmiast. Tak? Pozycja tarczy jest korygowana.
Tarcze też tak możemy wrzucić.
Łucznicy w gotowości.
Najpierw polecam wrzucać tarcze, żeby je lepiej rozmieścić.
Wyruszamy. Mój łuk będzie ci służył.
I możemy tak bronić się, na przykład zbrojnymi, którzy są bardzo skuteczni, najlepsi w twierdzy, w walce wręcz.
Panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
No i dzięki tym prostym trikom możemy bronić własną siedzibę, bronić się na jakiejś wieży, albo też atakować przeciwnika swoimi machinami oblężniczymi, katapultami, trebuszami, taranami i wieżami oblężniczymi z pomocą właśnie tych tarcz, które nam będą ochraniać nasze inne machiny oblężnicze.
Tak? Spichlerz jest zapełniony. Łucznicy w gotowości.
A także można ochraniać konnych łuczników, jeżdżąc tarczami z konnymi łucznikami.
Mój łuk będzie ci służył.
Bardzo przydatne te wszystkie porady. Pomogą nam przejść kampanię bez żadnego problemu. Będziemy mieli dużo żywności i też z tego się wezmą pieniądze. Tak samo możemy mieć dużo innych surowców, jeśli mamy dostęp w ogóle do nich. No i z mojej strony to wszystko. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.